Przez ostatnie kilka dni miałam okazję intensywnie ogrywać Palię. Czy ta gra jest warta uwagi? Czy myślę, że będzie hitem? Zapraszam do oglądania. Miau. Zacznijmy od garści informacji. Palia to tytuł od byłych pracowników Blizzarda i Riot Games, chociaż nie wiem, czy to wada, czy zaleta, no ale gry mają niezłe. Teoretycznie można ten tytuł podciągnąć pod MMORPG, ale świat jest instancjonowany, to znaczy, że automatycznie tworzą się instancje, serwery mieszczące maksymalnie 25 graczy. Póki co gra jest dostępna na PC i zapowiedziana na Nintendo Switch. Gra jest dostępna za darmo. Palia utrzymana jest w klimatach fantasy, lokalizacje chyba najbardziej kojarzą mi się z nowymi dodatkami WoWa, a grafika z Fortnite. Wszystko wygląda bardzo przyjemnie, dzięki stylizowanej grafice gra nie będzie aż tak wymagająca dla sprzętu. Jeśli chodzi o sam gameplay, to dostępnych mamy na ten moment trochę questów i bardzo dużo zbieractwa. Palia skupia się na społecznych aspektach grania i musicie to wziąć pod uwagę. Nie ma tutaj standardowego w innych MMORPG-ach bicia mobów, walk między graczami, a nawet typowego ekwipunku. Wasza postać operuje narzędziami do pewnych profesji, a poza tym może nosić pewne akcesoria. Rozgrywka polega na zbieraniu materiałów, budowaniu narzędzi, stanowisk do przetwarzania, budowaniu mebli i innych przedmiotów do waszej posiadłości. Dostępne w grze profesje to zbieractwo drzewa, górnictwo, gotowanie, łowienie, polowanie, ogrodnictwo, wytwarzanie mebli i łapanie owadów. Dostępne są też specjalne interakcje z NPC-ami, czyli bohaterami w grze, dzięki czemu później będzie można dostawać specjalne nagrody za nawiązywanie z nimi więzi. W moim odczuciu gra chyba najbardziej kojarzy się z tytułami takimi jak Animal Crossing czy Stardew Valley. I mam przeczucie, że ta gra będzie bardzo popularna w żeńskiej części publiczności. Tempo gry jest spokojne, zajęcia można sobie wybierać samemu, a opcji ozdabiania waszej działki i ubierania waszej postaci jest całkiem sporo. Dalszą część recenzji zdecydowałam się podzielić na plusy i minusy, więc lecimy z plusami. Ciekawe i bardzo przyjemne profesje. Czas na zbieraniu leci naprawdę miło. Mechaniki i minigierki są ciekawie zrobione. Dużo recept i przedmiotów do odblokowania. Myślę, że nawet teraz, jeśli chcielibyście tą grę wymaksować, to zajęłoby Wam to przynajmniej kilkadziesiąt godzin. Możliwość zmieniania i przebierania Waszej postaci w grze. Przy tworzeniu postaci musicie tylko zdefiniować płeć i kolor skóry, a resztę rzeczy możecie później zmieniać w trakcie gry. Dalej, możliwość grania w koopie, zbierania wspólnie materiałów i wykonywania pewnych czynności. Nie będę tutaj za dużo spoilerować, no ale widać, że twórcy nastawiają się na granie w koopie. Bardzo szerokie możliwości rozwoju gry i dodawania kolejnych systemów. Już teraz gra zaskakiwała mnie swoimi systemami, a z czasem ma być ich coraz więcej. Po pierwszych godzinach może Wam się wydawać, że już wszystko zobaczyliście, bo każdą z profesji odblokowuje się dosyć szybko. Wraz z rozgrywką dochodzą do tych profesji kolejne elementy, przez co nie jest aż tak nudno. I chyba największy plus, o którym już wspominałam, tytuł jest dostępny całkowicie za darmo. I jeśli chodzi o dodatkowe Transakcje, mikrotransakcje, to w tym momencie są dostępne tylko specjalne outfity. Jeśli chodzi o minusy, to na ten moment trochę bugów, problemy z serwerami, niedoróbki tu i tam. Są na przykład zaczątki pewnych systemów, które póki co nie mają wpływu na rozgrywkę, ale pamiętajmy, to tylko beta. Gra jest cały czas intensywnie poprawiana i będzie rozwijana, więc myślę, że to szybko zostanie nadrobione. Mała ilość interakcji między graczami. Na ten moment mamy dostępnych tylko kilka emotek i co najgorsze, nie ma możliwości siadania, ani położenia się. Dobrze, że nasza postać umie skakać. Jak na grę skupioną na aspektach społecznych, to trochę słabo, ale z drugiej strony nie są to istotne elementy w becie, więc wydaje mi się, że szybko zostaną one dodane. I największym problemem Palii, przynajmniej w moim odczuciu, może być wysoka powtarzalność rozgrywki. Ostatecznie gra sprowadza się do zbierania surowców, by zbudować lepsze narzędzia, by znowu zbierać lepsze surowce i na lepsze narzędzia. A to wszystko do budowania swojej posiadłości i wykonywania wyzwań. Nie wszyscy lubią taką rozgrywkę, ale z drugiej strony gra na was nic nie narzuca. Chcecie to gracie, nie chcecie to nie. Na ten moment nic was pod waszą nieobecność nie ominie, a to jednak cenna cecha gier obecnie. W tym materiale to już wszystko. Dzisiaj o 19:00 startuje otwarta beta Palii, więc jeśli jesteście ciekawi, to możecie sami przetestować ten tytuł. Zapraszam Was na moje streamy, w najbliższym czasie na pewno będzie tam Genshin Impact i Black Desert. Informacje o streamach znajdziecie na moim Discordzie i Instagramie. Wszystkie linki macie w opisie. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie i życzę Wam miłego dnia lub dobrej nocy.